Więc ym, robię już przygotowania żywności, dużej ilości witaminek i te sprawy, mikroelementy i nie tylko, do wizyty w psychiatryku i areszcie wcale nie tymczasowym wrocławskim, żeby nie musieć tam być poddawany torturom paszy dla konia, karmy dla kota albo jedzenia dla chomików, tylko żeby coś tutaj samemu sobie ogarniać witaminki. Dobrze, więc dzisiaj mamy pięć opakowań winogron z Brazylii, widzę, i cztery opakowania francuskiego sera, czyli dwadzieścia wydaliśmy. O, trójkę. Trójkę pan mi wydał, bo to był pan. O, więc tą trójkę, tą resztę bym dał dzieciom. Dzieciom bym dał, ale wiadomo, że sukinsyny z jakiejś takiej parszywej zmiany i nie tylko po prostu mi zabraniają, więc trzeba to jakoś ogarnąć, tych sukinsynów wszystkich, którzy mi zabraniają, aby tą resztę z zakupów przekazać dzieciom, ok, bo mam zabronione. Więc tu jest na dole macie datę, o, trzynasta trzydzieści trzy macie datę, godzinę i te sprawy, ok. Tu macie, że już gazetkę wziąłem, więc mamy, jesteśmy przed dwudziestym piątym majem. Jest to miejsce, gdzie kupujemy, gdyby co, bo o witaminki trzeba swoje dbać. Dobrze, więc tak, tu są, proszę bardzo, Brazil. Tutaj, tutaj na początku, tu z tego druku, druga linijka pisze Lidl House, a w trzeciej linijce trzeci wyraz to jest G M B H, ok? Więc nie mam więcej pytań, gdyby ktoś się pytał. Jedno, drugie, trzecie. Wziąłem wszystkie takie same. Z Brazylii, chociaż tam były z różnych krajów te, no. Yy, z różnych krajów była żywność, więc rachuneczek tutaj jest. I tu już mamy cztery serki, tak? Więc to, to, to jest spód. To jest spód tutaj. Lidl z francuskiego mleka, gdyby co. Więc tutaj sobie przeczytamy wartości, jakie są.
Dobrze, w pierwszej linijce tu z tym drukiem tam jest raz, dwa, trzy, cztery. Jako piąty wyraz jest Lidl House, a w drugiej linijce tu z tym drukiem jako trzeci wyraz jest G M B H. I tutaj jest adres we Francji F R slash sześćdziesiąt jeden siedemset Domfront Sante Cecile, czyli święta, święta Cecylia. Dobrze, więc to wygląda, to jest spód, to jest tutaj góra. Tak wygląda. I one są tutaj wszystkie są, to jest z drewna, z drewna jest. Hmm. Nie mam wprawy jeszcze w kręceniu w sklepie, ale co zrobić? Dobrze. A dwadzieścia siedem slash zero sześć slash dwadzieścia trzy, tutaj jest godzina, numer partii i te sprawy. French, dobrze sobie otwieramy i tak to wygląda. Więc tu mam cztery opakowania sera, cztery. Dobrze, więc mam nadzieję, że, że tutaj też to jest tego samego pudełka, czyli wszystko musi być tak samo tutaj na pewno zrobione, chociaż może być inaczej, ale to nie jest istotne. Jest kupione dzisiaj, zapłacone i film zaraz będzie gdzieś za godzinkę już wrzucony, opublikowany. Dobrze. Więc tu jesteśmy, gdyby co, gdyby ktoś się pytał i te sprawy. Więc mamy tutaj nasze zakupy. Gazetkę sobie poczytamy później na spokojnie. Cztery opakowania sera. A zresztą sobie zobaczmy, co jest tutaj w gazetce.
Dear customer, we are open checkout eight. Don't forget to scan your digital Lidl Plus card.
Dobrze. Ostatnie. O, coś dla koneserów. Z-, czyli będziemy sobie robić zdrówko. Zdrówko. Co mamy do wyboru w tym tygodniu? South Africa, z Australii, South Africa i co jeszcze? Z Chile, tak, produkt of Chile będzie, South Africa, a ta butelka, o, ta butelka będzie z New Zealand. Z New Zealand będzie, czyli to sobie na spokojnie później będziemy ogarniać i tak dalej. Komu w drogę, temu trzeba już się pomalutku gdzieś ten. A tu już jest food bank, pełne pudełko. Takie food bank. Wszyscy tam wszystko wkładają jak chcą. Dobrze, więc myślę, że na, że na pierwszej pół godziny pobytu w psychiatryku wrocławskim i nie tylko, ale po cholera wie co, bo ja tam nie wiem po jaką cholerę tam trzeba się udać, nie udać, to myślę, że na pół godzinki witaminek takich porządnych po prostu mamy. Jakąś flaszkę trzeba by było tam ze sobą wziąć, no bo nie wiem, czy we wrocławskim areszcie wcale nie tymczasowym coś podają, czy nie podają. Tak na dzień dobry, żeby się zaprzyjaźnić tam z, z całym systemem więziennictwa ziobrzyńskiego i te sprawy. No, więc każdy tutaj wchodzi na ten kanał od początku tego kanału do końca tego kanału na własną odpowiedzialność i przyjmuje te wszystkie informacje zawarte tutaj na własną odpowiedzialność i na własne ryzyko. Nikt tu nikogo nie zaprasza. Dzięki.